Codziennie biegniemy. Tempo życia, natłok informacji i spraw, które bierzemy na swoje barki sprawiają, że często przestajemy zauważać to, co w życiu najważniejsze i najcenniejsze. Tracimy z pola widzenia drugiego człowieka. Staje się dla nas przezroczysty. W gąszczu codziennych spraw warto na chwilę się zatrzymać i rozejrzeć wokół. Żyjemy obok siebie. Bądźmy dla siebie. Amica for others.
Amica for others jest takim małym wkładem w budowanie społeczeństwa, w którym dostrzegamy ludzi żyjących obok siebie i szanujemy ich, pomimo tego, że są inni. W myśl hasła żyjemy obok siebie, bądźmy dla siebie. Świat pędzi do przodu w dzisiejszych czasach. Borykamy się z nowymi problemami społecznymi, chcemy o nich rozmawiać. Chcemy zwracać na nie uwagę między innymi cyklem filmów, który pokazuje, jak te relacje, czasem trudne, kształtują się w małej społeczności sąsiedzkiej.
Projekt badania sąsiedztwa w ramach projektu Amica for Others jest szansą na realizację projektu rynkowego realizowanego poprzez instytucję publiczną. To jest projekt, który jest o tyle unikalny, że tego typu działań nie jest zbyt wiele.
Poprosiliśmy do współpracy Instytut Socjologii Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza, aby pomógł nam zbadać ten temat, pomógł opisać to zjawisko, zrozumieć.
Nieraz były sytuacje, gdzie praktycznie czy jakiś kurier, czy jakaś paczka dochodziła do domu, to no, na dwóch sąsiadów na pewno mogłem zawsze liczyć i odebrali to, czy musiałem przekazać klucze, ponieważ miałem psa, żeby przypilnować go na czas wyjazdu. Z tym nigdy nie było żadnych problemów.
Próbujemy dokonywać wyboru sąsiadów z punktu widzenia tego, czego od nich oczekujemy. A te oczekiwania bywają różne. Najczęściej to, co udało nam się ustalić, to są kwestie bezpieczeństwa, wzajemności, czyli oczekujemy, że sąsiedzi w określonych sytuacjach nam pomogą lub przynajmniej będą utrzymywali poprawne z nami relacje po to, żeby atmosfera sąsiedzka była akceptowalna.
Pozytywne relacje, głównie pozytywne relacje, natomiast one są raczej takie, no właśnie tak jak to określiliśmy, grzecznościowe.
Często z nostalgią wspominamy, jak to było, kiedy nie szukaliśmy sklepu otwartego w niedzielę, tylko szliśmy ze szklanką do sąsiada, aby pożyczyć cukier bądź sól. Dlatego zorganizowaliśmy akcję aktywizującą pod tytułem Szklanka Cukru. Przygotowaliśmy zestaw sąsiedzkich gadżetów, które miały zachęcać ludzi do właśnie drobnych gestów, do wykonywania małych przysług sąsiedzkich. Drzwi na klatce nie muszą być murem, a nie do przeskoczenia. Tylko ktoś pierwszy musi je uchylić. Dlaczego nie my?